Teraz w ciągu 60 sekund 8 widzów musi znaleźć jak najlepsze kryjówki w tym małym domku, a trzy najlepsze osoby zgarną łącznie ponad 20 tysięcy fałdolców. Ale spokojnie, spokojnie, zanim dotrzemy do finału, to zacznijmy od pierwszej konkurencji, która odbędzie się na placu miejskim w Springfield, a udział w niej weźmie aż 80 osób. A ja będę musiał znaleźć ich tak dużo, jak tylko mi się uda, dopóki nie pojawi się strefa. Czas, start. La, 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 la. Dzień dobry! Przyszedłem po fałdolce Pa, bieska napa, usiądź. I ja siadam. Przecież on się, że to jest MPZ jakiś. Wziąłeś jakieś taką kryjówkę? Ja sam ją znalazłem, i ja tu będę siedział do końca gry. Chyba się tak skitram, no? To jest moja miejscowa. Nie, nie może byś mnie widać, nie? Odwali się tu. Ful się, odwali tu. Fajnie, oni się chowają, a ja przypomnę wam o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji z dzwonkiem tam na dole. Plus koniecznie napiszcie w komentarzu, czy wolelibyście dostać Skinka, czy taki oto Simpsonowy samochód. Ogarniemy coś dla jednej osoby, która ma wpisany kodzik JACOB w sklepie Fortnite. <try> Hashtag reklama. 3, 2, 1, zaczynamy moi drodzy państwo chowanego. Ciekawe z której strony on szuka. O, chyba słyszę. Chyba słyszę z której strony. Nikt sobie nie wziął głowy. Nie jako pierwszy. Tylko nie odpaść jako pierwszy. To ja wezmę. On przecież biega po mnie. Co biega po mnie? ale on zaczyna od drugiej strony, więc wydaje mi się, że jesteśmy bezpieczni. O proszę, i otwarte drzwi. Dzień dobry, witam. Dzień dobry, witam. Ej, bo jedyna szansa, że mnie odpadł, to jest taka, że Jacob jako pierwszy obierze ten domek mój. O, i on biega tam obok. To z życie, to wspomnie. Nie, no, ale ta żaba tam z tyłu to najgorszą kryjówkę na świecie znalazła. Ja się obawiam tego, że mnie z tej strony nie widać, ale jak on przybiegnie z innej strony, to będę całkowicie wystawał na tym drzewie. Ograniczona czasowo oferta na nieograniczoną rozrywkę Sky Showtime. Nie tylko zarabiaj pieniądze, kontroluj je z XTB. Niezależnie od kwoty, z jaką zaczynasz, krok po kroku, inwestycja za inwestycją. Pracujesz na swoje pieniądze, teraz niech pracują dla ciebie. Uważaj, inwestowanie wiąże się z ryzykiem utraty środków i może nie być dla ciebie odpowiednie. Kraki słyszałem? Gdzieś tutaj. No proszę, Riki. Riki, Riki, ktoś jeszcze w domku? Chyba nie. Naprawdę jakiś głąb wziął mityka i go widać na mapie? Idź stąd, idź stąd, idź stąd. O kurde, typ co schowany za drzwiami, dziękuję Adaś Montana Na razie idzie dobrze, o nie, jaki pech kolego Kolego coś ci tu wystaje Ty co on zrobił, a on był za tym, okej okay. Poszedł, poszedł stąd, let's go Ale leć tam z nimi, w jednym budynku Tu kolejny użytkownik, Sigiem Karaskal Ja wiedziałem, że ta kampa zadziała, to w ogóle nie ma, nie ma szans Jak tam szaman QLN, dobre kryjóweczki macie? E, tak, ja mam najlepszą na świecie, nie ma szans, że mnie znajdziesz stary ja się hmm. boję. Siedzisz na przykład na drzewku? A to zupka, dobra, kolejny spoceniec. Czego się boisz, Quellen, słucham? Że mnie znajdziesz, no. Okej. Okay. Jezu, w ogóle mi waszych skinków nie przydało, no ale niestety. Niestety po kolei kosimy. Cześć, rybka. Już tu cały czas rybka. biega pode mną jakiś kasztan. Ej, w tym muzeum to jest chyba z 50 osób, ja tu widzę. Tylko pytanie brzmi, skąd on to widzi, nie? Bo albo jest w środku, albo gdzieś na dachu. <noise> jaka, jaka rybcia idzie pode mną? Zaraz się okaże, pod schodkami pusto. Rybka chłopie już wie, że i nie ma duszek. Ej, samych spoconych ludzi kasuje. Ty no, już coraz więcej ich wybił. Jest szansa, że się doskadza do drugiej rundy. Ja już jestem w takim wieku, ja nie mogę się stresować, no. Przysięgam, oj, nie uciekaj! Nie uciekaj, Gabryś O kurde, on jest pod nami centralnie, będzie przypał. Manojku, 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 czy to matek? Nie, to rotek, kurde, myślałem, że to ktoś z was. A tu ten, ten, tamten chyba... na drzewie obok, chyba. Nie, nie będzie w Mam tutaj kolegę, sobie skacujemy. Co ty robisz, Maksiu? Bohaterka, hej, kakaziu. A powiedz, to ty masz medalion, czy nie? Tak, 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 ja sobie z nim biegam, no? No już myślałem, że jakiś głąb medalium żeby go tak? A może byś przed yy, do środka kogoś tutaj przeszukać w tych pokoikach, bo tutaj dużo ich mamy, a nie tylko na zewnątrz. A nie ja no problemu, wchodzę, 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 sprawdzam, na, na twoje życzenie. Poszedł sobie z tej chaty. No bo on tak wszystkich wystrzeliwuje z tych drzew i pyta, a w środku to nikogo jeszcze nie sprawdził. Niech wchodzi w te pokoje. No brado. Ho ho! ho, ho! <laughs> Tutaj ziomek, który schował na półeczce, on ostatnio wygrał coś, pamiętam, tego Six 7 Albo się mylę, możecie napisać. To ile tak osób jeszcze tu? Imo starci już! Jeszcze 20 osób musi zginąć. Na luziec, 20 osób to jest luz. Ja tam dużo do tego głównego budynku widziałem jak ludzi wbiegało, wiesz? Nie, nikt tu nie przychodzi do tego dużego wie? budynku. A to se chilluje bombeczkę. Do dużego budynku mam dobrze. To ja na razie te małe sobie jak posprawdzam, wiesz? Jak najbardziej, jak najbardziej, dla mnie lepiej. Tu jakiś sklep rowerowy, nie wiem czemu cię tu nie ma. Ja już wszystko kupiłem, nie muszę więcej, wiesz? Mhm, uh mhm. -huh, uh -huh. No ja myślę, że tu nie chodzi o zakupy, tylko po prostu tam jest dużo... Haha! Przemilczę, przemilczę to co powiedział Matek, skasuję sobie jakiś 10 ludzi, których znalazłem w krzakach, dzień dobry panowie. Szaman jakiś cichy, oj! oj, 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 oj. Was tu troszkę się zrobiło, co? O, jakbym jeszcze trafiał, to byłoby nieźle. Nie oj oj o oj, oj. Kuelen! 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 <gulen> o oh. a tu jeszcze kolejny ziomek obok ciebie był. Proszę, warrior, ej, sami spoceni ludzie! Dobrze, 13 osób i zmieniamy etap, a Jakubek dziękujemy. Co ty strzelasz tu, bambiczku? Eee! -e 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 -e! primek. Primec Ultima skasował. On no, ultim bardzo mi przykro, ale taki sąd został wydany. Ja, pity. a Tu kolejny oponent. King Caster 10 osób, dawaj, dawaj, dawaj. Ale ja wiedziałem, tu nie trzeba mieć kampy. Zostaram się na kanapie. Ty jeszcze 10 osób i przeżywam. Jest duża szansa. Jezu, kolejny Quellen widzę tak po, po spocie. Poczciwy Grzesiu. Ty, no ale pójdziesz tego do głównego budynku sprawdzać, czy nie? Ale ty, chłopcze, ty szukasz, czy ja szukam? No ale tam siedzi 59 osób, a ty nie sprawdziłeś się nie razu. Ale mnie to nie interesuje, bo ja na przykład sobie zostawiam ich na sam koniec. No to kasuję. Jasiu przez ciebie właśnie zginął, cieszysz się? Pozdro, Jasiu. <laughs> Pozdro, Jasiu. Jeśli on mnie znajdzie... Przyjdź do plusa po najnowszego iPhone'a 17 Pro z aparatem przednim Center Stage. Plus. Guess Iconic. The new fragrances by Guess. Gdzie przez manojka to. go Chodzi, chodzi, chodzi tu, chodzi tu, GG. Chodzi tu czy nie? To wystaje, nie no, skrzynka wystaje. No, Epic Games. O co? O tak! O co chodzi? To robi z gleba. Idź sobie stąd, już idź sobie stąd. Ej, wywalił mnie z kanapy! Wracaj! Siedzę? Nie siedzę, okej, okay, w zupełnie nie można się. Się ma. Ja nie wiem, czy on jest. Kibelku. Jacob, przepraszam, Jacob. Strefa idzie, y ogłaszam, że y przeszliście dalej. I tak jak słyszeliście, ze względu na strefę, musieliśmy przejść do kolejnej konkurencji. Podczas której 46 osób schowa się na pomidorowym w poletku Celtusa. Powodzenia. Uuu, to jakieś chyba nielegalne rośliny tutaj są zasadzone. Co to? Mogę, mogę skosztować tego pomidora? Do góry. I teraz będę sobie tak. O, nie można z tak chodzić. No to GG. No to GG. Ej, to jestem full cooked. O, a bo to jest taki lunchpad prawdziwy Ja mam plan, ja mam plan A tutaj? Jakaś... Ma... Oh! Powiedz, że to się da wskoczyć No nie, to się nie da wskoczyć Dobra, jestem ugotowany Absolutnie W stu procentach Jest GG Ale to będzie GOAT Tylko Go, niech to zadziała oh! Pa I nie dość, że zniszczyłem terrorkę To jeszcze sobie tu mogę siedzieć Ja yeah, pierdziele Dobra, wygrałem, wygrałem Pozdro Ty no, ogólnie jest slipa z tą kryjówką wampałem. Okej, okay, QLNka z nami nie ma, chłopaki się chowają, a ja przypominam, że wystartowały już zapisy do Jacob Cupa, więc klikajcie link w opisie, rejestrujcie się i weźcie udział w moim brunieju. Tak, a ja zaraz szukam. A tu jest 50 tysięcy widzów. Ja tu stoję, stoję tu, stoję tu, stoję tu w tym domku, stoję tu w tym domku. A już, kurde, wiecie, ja już nie czuję emocji grając z tego chowanego, bo po prostu wiem, że mnie nie znajdzie, rozumiecie? Dobra, no to do krzaka idę. Nie, no tragedia, najgorsza klijówka. 3, 2, 1, zaczynamy, Kolejne miejscówka od mostu, na bank, tutaj ktoś, o tak, o tak, ja wiedziałem, ja wiedziałem, że tutaj się ludzie schowali, na 1000% O, Jacob, nie próżnę już, dwa pierwsze dedziki, dobrze, dobrze Manojek na drzewie znowu pewnie gdzieś będzie, zaraz przeszukamy eee, nie Ogólnie uważam, że teraz mam turbo beznadziejną kampę Ktoś pod schodami, o, jest, Franio Dobra, on pojechał. On tu już na pewno nie wróci. A myślałem, że to szaman, bo szaman ma takiego skina Ale dobra, to nie szaman. Najgorsza kryjówka okazała się najlepszą. się boję, nie podoba mi się ta kampa, atol. Wychodzimy, manojku, i tak cię znajdę w tej rundzie, dobrze? Dobra, rotej, trotej, trotej, rotate. zadomek, ja zadomek. Tak Aha, ja prawie z gry wyszedłem, bo myślałem, że restart jest. Tam. Nie ma restartu, natomiast jakaś rybka sobie ginie. Pozdrawiam serdecznie. O kurde, o kurde, on tam jest. Ty, to nie o mnie chyba, co? bo ja jestem chudy. Tak, tak mi się przynajmniej. Ktoś tu chodził. Słyszałem ruch. No na bank ktoś tu chodził, giń! Big Carlosek, big carlosek na glebie. To a ty co tam robisz? Cię trochę nie odkleiło kolego? Anonimowy? No cicho! Morda! O nie! Oho, i masz pecha, stary, nie? Generalnie masz pecha. O, to szaman! I do boksa szaman. Bardzo i przykro, Aleksandrze, bardzo i przykro. Beka, beka. Ja bym tak weznadziejną kampę. GG No była beznadziejna, a jeszcze prześwitywała ci broń przez domek. domek. Mi broń prześwituje przez domek, no co ty gadasz? Ej, weź posprawdzaj drzewa, bo 39 osób to 38 na drzewach siedzi jak coś. O, proszę, Patrogo, podziękuj samanowi. Ale co tutaj za żywo płotem? Bambiszek siedzi. Właśnie się przed matkiem, reszta mnie już nie interesuje. Nie ruszy się głąbie! Matek, jak jesteś w silosie, bo widzę, że nie ma góry, to chowię, szykuj się już do lubi. O papa, wyskoczył! Ty, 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 ty! Matek! Matek! To nie ja, to nie ja. Chodź to nie tu! Ja, to Love ja. mamsik. Dobrze, jest gleba. Proszę bym nie przychodził. A Silasiki tak sprawdzę, bo tam coś czuję, że... o właśnie! Nie, Ucieczka! Ucieczka! To co? Są... Jest cichot on. Oh. <śled> no gdzieś w tym kierunku pofrunął. Nie może mi uciec. Nie może mi uciec. Dzień dobry. Ale kiergleba. Ja pierdziele, co to za gówno kampa? Co dziew się tu schować? Śmieci? no wątpię, wątpię, żeby tak matek się tutaj nam dziwnie schował, pusto. O ty nobie. Dobra, jest koziołek. Jesteś dobra, psina. Dobra, dobry, wytrastowany, winie o, dobre, dobry, dobry, gogry, go gogry. patrz tam był typ na drzewie. Ładuj go. Ładuj go. Zeskoczył. Chodź tu. Chodź tu. A to Micha Zwon. Micha Zwon, ty przed chwilą pisałeś, że jestem chyba ślepy tam na pogaduszkach, z czego widziałem. Ładnie ci poszło, kolego. Aj, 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 aj. A do ilu osób ty tutaj szukasz? A do 20. Ohoho! Co, tam? Co tam? Co tam robisz? Ty, mordo. Mordo. A matka zostawiłeś, matka zostawiłeś. Uciekł mi, nawet nie widziałem, że to on. Tu nie było, tu było zero taryfy ulgowej, po prostu jestem uciekinier, dobra, ty jest, jesteś nob. Ta, ty bez taryfy, ty bez taryfy ulgowej to byś dalej w postołuce siedział. Dobra, co ty robisz? Mam jak lobby, dobra! Ale lecą, youtuberzy, szybciutko! Myślałem, że nie przyjedziesz tutaj, no. A tu jednak, kupię w czaczku, się chowasz jak bambicek i już coś tam szczekałeś poprzedniej. No, bo nie dało się na drzewo wejść. A, pierdolę co za nowy, zero konkurencji. Później stało się to. Zrespił się ten frenzel. Bosik, ale będę miał spluwę. O Jezu. Ja już wam współczuję widzowie. No to przypał. Ja będę pierwszy, który ginie nie od zona. Nie wiem, nie ma ludzi. Nie ma ludzi. Ja zaraz idę lutować. Halo? No gdzie tu są ludzie? Na piętrze? Tu jest ziomal. Tu jest ziomal. Jest ziomal. Dwóch ziomali. Jedziemy z nimi. Jedziemy. Tam kolejny. Zadbany. Gleba. Ej, za mną! Ten co ucieka... Eee, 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 eee. Baba jaga gleba! Urczaczki. Nic nie widzę. Full nic nie widzę. Drzewko. Nie ma. Krzaczek! Nie ma. Padam. I tym dziwnym akcentem przechodzimy do półfinału, który rozegramy na rezydencji Burnsa, a udział w nim weźmie tylko 29 osób. Przypominam, do wygrania jest ponad 20 tysięcy ale tylko 10 najlepszych graczy dotrwa do finału. Ja muszę już plan ucieczki obmyślić, bo nie ma wciąż mnie tu nie znajdę. No, będzie ciekawie. Na pewno będzie... Zapomnij o wszystkim, co wiedziałeś o grach wojennych. Ogromna gra akcji War Thunder przyniesie ci burzę niezapomnianych wrażeń. Walcz Chyba w... Ciekawie. Można by powiedzieć, że to półfinał, więc jestem ciekawy, jakie... Kryjóweczki tutaj, chłopaki i dziewczyny będą mieli. Jest krzak, jest krzak u góry. Nie gadaj, że on tu idzie. Rozwalam go, instant. I pa, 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 pa. Dzień dobry. Kaczka WTF, dziękuję. Chłopiec zabił jedną osobę, dopiero chyba. Albo w żadną? Nie no, chyba jedną. 29 chyba było. Chłopak, ja taką kryjówką przechodzę do finału, to nie wiem, jak, jakie kryjówki musieli mieć inni, nie? Pod schodkami. Dzień dobry, Maksiu. Maks Łobus. że dzień września, jak sobie tajemnik Maks Łobus. Ej, to dobre kampy! To mi się podobało tutaj za kanapą, to już widać, że jest poziom. Czy wychodzi na to, że jest pod nami? Ale ja też, wiecie, szukam czegoś cięższego. Co za telewizor, chłopie? Ten sezon jest tak dopracowany wizualnie, no ale iść na drugą stronę. Czemu chodzić tylko po tej stronie? Ale lipa ty. Ziemal, ale tam schowany. Ja go minąłem cztery razy. Śpi. Idę na dach. Dzień dobry, chłopaki. Ohoj, ojoj ojoj to będzie Matek. To musi być Matek. Chodź tu! Fajer domek, chłopie! On chyba na górę wleciał. Tam na, na ten szpikulec na środku ten. Czy on jeszcze ściana obok mnie? Jest to również możliwe. Oni tam chłopie wszyscy w stresie OSE. Tutaj zaraz się na łóżku rozwalam, nie? Patrz. Jakiś różowy czosnek Co ty robisz? Ci ludzie wszyscy są gdzieś tutaj na dachu Dobra, to jest debil To jest debil, widzu, to jest debil <laughs> Nie, coś średnio mu idzie, myślałem, że tutaj szybciej pójdzie troszeczkę A na razie to, coś w tutaj kobik A może w tej kopule siedzą? Ta kopuła też spoko Pa, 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 jest Student Pepe Dobra, zabija pod nami, jest dobrze, jest bardzo dobrze Jestem mistrzem, rozumiesz? jest mistrzem Tutaj? Dzień dobry, o ktoś musi być no, ktoś musi być jeden. Drugi, dziękuję. Emocje jak na grzybach normalnie, serce bije. Ale co, ale co są do wygrania, to wiadomo. Jakiś koleżka nie siedzi? O, siedzi, witam, hoj kolego! O, spadł, fajnie. Kurde, coraz bliżej, coraz bliżej jestem. Fajnie, niech on tak nie rozwala, niech się tu nie kopie. Ale patrz, to jest jakieś w ogóle nowe, nowe uniwersum, w którym mnie jeszcze nie było. O, i jest nowy ziomal, Ligzi. Papa! Nie ruszajcie się, kłąb. Nie, oni się ruszają. No są debile Tam kasowałem, a nie, nie wiem, że są ludzie, ty. O! Przegadam do siebie, a tu ligzis, ligzis. No, tutaj już się powoli robi niebezpiecznie. 16 osób, proszę, nie znajdź mnie. Chłopie, wyjazd stąd. A łóżeczko? A za łóżeczkiem? Pa! Jest ziomal, a ja tutaj wcześniej budowałem. No ja, no jak, no? Ci był tu 50 razy, no. Dobra, matek, jesteś w środku, czy gdzieś mi po dachu cały czas chodzisz? Hmm, nie wiem, to zależy. Ja nie chodzę, tylko dwóch, dwóch debili chodzi właśnie i mnie to tylko troluje zaraz. O proszę, czyli jest was trzech, A to fajnie się składa, bo muszę was znaleźć. No dlatego stójcie na no, dupie i się nie ruszajcie, lepiej nawet jak się człowieku obracasz, to cię słychać. No nie, no on troluje. Dobra, jeszcze jakieś bombiki chłopie biegają. Yff, <słuch> pozdrowatek. Patrz, jest kolejny, Webixon, jedziemy! Nie, nie, ZZ. Z taką kampą, kurde. Jedziemy, szafy. Kolejny, Gering. Może z tej strony również? Nie. Ja się nie ruszę. No, czujesz, że teraz będzie ucieczka. Jeszcze trzy osoby i przechodzimy do finałowej miejscówki. O proszę, o proszę, chodź tu Matek. Chodź tu gnojku, chodź tu! A! Jeden, jeden. To ty jesteś ten drugi? Jeden. No nie. Ty... Nie? A ty tu byłeś? O, oh, masz przestranę Matek. Jak mi uciekłeś drugi raz, to jest po tobie. O... Uh. Uh. To... Nie no gdzie on poszedł No kurde nie wytrzymam to jest Ostatnia osoba Musi paść matek Musi paść matek To jest debil O nie O nie Ja ci daruję Patrz matek Matek Chodź tu gnoju Chodź tu To jest taki debil To jest taki debil Chodź Ale mnie denerwuje Czemu mam jakąś jedną strzałową pompę Kto ją wymyślił Mam cię ma- NO NIE! Ej, to jest full żart. TO JEST FULL ŻART! Nie, dobra- Prawdziwa pasja do tego, co w środku. Josera, Pet Food with Passion. Śmatek chrześcijański, gleba, gleba, gleba! Let's go! Matek, Matek Bo ty, ty mnie nie widziałeś Ja cię nie widziałem, ja widziałem tego sioma już się z nim żegnałem Z tym kolegą To czemu ty do niego, nie dobra, powtórka To było oszustwo, to ty najpierw w niego nie strzelasz Tylko do mnie <noise> Ja już celuję do niego I widzę, że ktoś buduje, mówię, o nie Ja pieprze, nie Jak widzieliście, Matek rzutem na daśmy Wyeliminowany A ja zlokalizowałem jednego cheatera Czy ty, Burgerek, według ciebie byłeś w domu? Tak średnio można powiedzieć. No, tak średnio, co? Też tak uważam. Czy uważasz, że jak cię usunę, to to będzie uczciwe? Uważam, hmm, że będzie. No i szacun, szacun, szacun. Więc w okrojonym składzie przechodzimy do finału. O ponad 20 tysięcy fałdolców. Dla was, dla widzów z naszego serwera, do którego zapraszam. Zresztą tam też się pojawiają wszystkie wyniki konkursów. A finałową miejscówką, moi drodzy, jest domek Homera. 20 koła Vibactusów na was czeka. Powodzenia. Dobra, trzeba to ograć. Trzeba to ograć, trzeba to ograć. Błagam. No, jestem pierwszy, pierwszy byłem. Idź, pierwszy, pierwszy. pierwszy. Jeszcze nam się podstraspił. Będę miał pompę homera. Idealnie. Błagam. Trzy, dwa, jeden. Zaczynamy. I co ciekawsze, nie zaczynam od tej strony, a przejdę sobie od razu. O! O! Domek pusty. No movement, trzeba, no movement. I wchodzimy tylnym wejściem. Kanapa pusta. No zabij kogoś, żeby nie pierwszy się wyrąbać. Łazieneczka. Pik, pik. Rick and Morty. No raz, go raz. No Jak pierwszy! Aaaa! Siedem osób. O kurde, ale wejście. Ale wejście. To jest kłopie jak Ja pierdolę. Wyeliminowany. Wiedziałem, że to on. Wiedziałem, że to on. Jeszcze ofierek. Dobra, mamy top 5. Mamy top 5. Dawaj ludzi. Ktoś chyba na drzwiami. Został nam e, anonimowy na glebie. I cztery osoby. Ten widz, który teraz zginie, jest największym przegrywem. Zgłoskowy poemat. Ponieważ nie wygrałeś fałdolców, a od teraz już każda osoba, którą znajdę, jakieś vibaksy, dostanie. Sigmuś. dobra, dobra, dobra. Byłem, tu byłem, tu byłem, tu by... Ty. Chojasz. Ale chowia, masz farta, że cię pominąłem. Ale masz farta, że cię pominałem. I zgadzasz zgadasz się. Jesteś top 2 Snazy i top 1. Kto jest? Chodź tu. Nie widziałem cię w ogóle. Kto wygrał? Gratulacje, Vertis. Serdeczne gratulacje dla zwycięzców. A wy pamiętajcie o tym, żeby napisać, który z tych dwóch pakietów podoba wam się bardziej. Następnych dni.